Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i niebo ogniste, i powietrze, i wody stworzył przezroczyste. Ciebie, oblubienicę, przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A Nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje i niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli. Co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół
Nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pan dobra, Tobie poświęcony, siedmioma kolumnami, pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, Matki i zrodzona, Tyś Matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami, ogromna żartu jesteś, krzyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny.
Sam ją stworzył w Duchu Świętym.
I wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych
Nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, klęczo wszechmocną ręką, Pięknych farb złożona, Tyś krzak Mojżeszów polski, ogniem gorejąca, Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca, bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, Tyś niezwyciężonego blask miodu Samsona, przystało, aby cię syn tak zacny do gliny pierworodnej zachował i z wazy lewiny, który ziemię za matkę obierając sobie, chciałbym przy warach grzechu niebo stała w tobie. Chciałbym przy warach grzechu niebo stała w tobie.
Ja mieszkam na wysokościach
i tron mój w słupie obłoku.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych
nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, świątynio Boga, w Trójcy jedynego, Tyś raj aniołów Wstydu Panieńskiego, pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o barwo cierpliwości, ocet czystości, ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodną, zmazą niedotkniona, miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelką łaską jedyna, Panno wypełniona, wszelką łaską jedyna, Panno wypełniona.
Jak lilia między cierniem,
Tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez Cię władza piekielnych Ołtarzu stajała, potężna białą głową, Judy wojująca,
od niewoli okrutnej,
lud swój ratująca, Rachel ożywiciela, Egiptu nosiła,
nam Zbawiciela świata,
Maryja powiła. Nam Zbawiciela świata, Maryja powiła.
Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja.
A zmaza pierworodna nigdy w tobie nie powstała.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych
nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, światło z Gabaon,
co zwycięstwo dało,
z Ciebie słowo przedwieczne
w ciało się przybrało, aby człowiek z aniołów powstał wywyższony,
niewiele od aniołów
jest on umniejszony. Słońca tego promieni Maryja jaśnieje,
w poczęciu
Jak złota, zorza światłem sieje, między cierniem lilia kruszy łeb smokowi. Piękna jak w pełni księżyc, świeci człowiekowi. Piękna jak w pełni księżyc, świeci człowiekowi.
Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca.
I jako mgła okryła czystą ziemię.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i niech. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, Niepokalana czystsza niż aniołowie, po prawej ręce Króla stoisz w złotogłowie. O Łaski, nadzieją grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonących, bramo rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie, niech Boga oglądamy na górnym Syjonie. Niech Boga oglądamy na górnym Syjonie.
Jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. A przy śmierci nam słodką opiekunką była. Tać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała.
W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była.
Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwoli. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.